Witajcie ziomeczki, z tej strony Trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na lokacji Kaiserreich jako Republika Włoska. Przepraszam za to, że ostatni odcinek zakończyłem tym, że nie było zakończenia, ale było to związane z pewnymi sprawami, które w trakcie odcinka miałem zrobić, a później zostały właśnie przypomniane mi na końcu, więc musiałem już jednak zakończyć. <laughs> No niestety. E, chyba zakończyłem tak, że cały ten zapis jest jakoś tak zrobiony. Mało co się zmieniło. E, tylko coś tam wspominałem o tym, jaka jest sytuacja aktualna. W ogóle koło Dunkierki wylądowali. No, chcą, chcą z powrotem te terytorium. A, jednak nie. Ostatnio jak sobie jeszcze trochę pograłem, bo to było jakieś takie dwie minuty jeszcze tak sobie samo chodziło, to później sobie przejrzałem, to Dunkierka się udała. Więc w tym odcinku, jako że to za chwilę zginie i raczej do... Nie, do Niemców? Nie, do Niemców na pewno nie, to, to nie dotrze. E, dotrze to do nas. E, zaatakujemy sobie e, dwie Sycylie, ponieważ nie mają żadnych frakcji, a, a są dosyć prości. Chyba mam wszystko, wszystko ściągnięte, a jeżeli nie, to za chwilę ściągnę sobie. dwadzieścia dni. A, tak, czołgi. Tak, czołgi. Mm, one są, będą ważne. Znaczy się w tej wojnie to będziemy potrzebowali trochę wsparcia naszych sojuszników, bo jednak nie mamy wystarczająco manpowera, bo wszystko to są claimy. Tak, claimy. I dopiero jak zjednoczymy Włochy, to możemy sobie zacząć to korować. Tak, jeden po drugim za sto siły politycznej. Bardzo mi się to podoba. sto siły politycznej. No. Widać, że Szwajcaria jest niemiecka. W ogóle Niemcy chyba nie mają czegoś takiego, że mogą odbudować Wielkie Niemcy. Yy. Szukam. A, Middle Europa. Super. Ostatnio się z tym spo- spotkałem z stwierdzeniem, ale to w innym e, zależności. Nie na temat tego. Mm, patrzę, co tutaj? Drzewko niemieckie jest takie, że w sumie bardzo jest gospodarcze. No to chyba najbardziej ich boli to, że właśnie czarny poniedziałek. O, ten gościu. Przyzwyczaiłem się do Japończyka tego, ponieważ często u mnie był oraz jeszcze oglądam serię, w którym gościu właśnie wybrał Japonię, bo w sumie Japonia to jest najbardziej agresywna. Teraz zacząłem tak, tak szybko mówić. E, bo Japonia, jeżeli dołączy do tego, to jest najbardziej agresywne. To.
Bo wtedy może właśnie zaatakować Filipiny. Znaczy się pomóc w atakowaniu. To jest taki właśnie środek desantu. Uuu. Oni zazwyczaj mało co oni mają. Tak, to właśnie jest takie moje stwierdzenie. Mało co oni mają. Aha. Zastanawiam się, o co chodzi. Bo to jest ta ich taka jedno, jedno właśnie regionowa marionetka, która ma czterysta tysięcy tego. To jest na pewno ich e, core, a to jest też... Matko, co oni mają? Core state. Core. Też Mongolia ma gdzieś tutaj, ma do tego Mongołowie. No teraz jest Wielka Mongolia, więc mają też gdzieś. To jest Mongolia? Tak. No mają w sumie tutaj dosyć sporo, te dwa. Oni poszli w komunistów. Nie, to socjaldemokratów, ale to zazwyczaj komuniści są. No nic nie mogliby. Popularny książę. Nie, chyba tylko jeżeli są książęta. To wtedy... E... A, bo wypowiedzieliśmy wojnę. Zapomniałem, że to wypowiada samo siebie. Dobra, wy już tutaj atakujcie. Za chwilę powinno tutaj e, pomóc nam. Znaczy się pomóc. Oni dołączą za chwilę do wojny. A, możemy wypowiedzieć o tak wojnę. Aż dziwne. Okej. Okay. Sardynii nie będziemy atakować, bo jest teraz w frakcji. To jest najgorsze, że oni są w frakcji i w sumie tak naprawdę nic nie robią. No, nawet w tej serii nie trzeba będzie Sardynii, bo w sumie z taką prędkością to zajmie tu jakieś jeszcze pięć odcinków, żeby pokonać właśnie całą Antantę, bo nie mamy w ogóle floty. W ogóle tutaj się już desantują. Momentko. Teraz coś poszli i Londyn też za chwilę odetną. Jeżeli zdążymy ich właśnie zniszczyć, to wtedy pomożemy w innych frontach. Yy, może przeciwko Brytyjczykom. Okej. Okay. To jest, atakujemy Rzym. Dobra, nie, nie atakujcie Rzymu. Yy, atakujcie to. A wy to. Za chwilę powinni nasi sojusznicy tutaj przybyć, jak tam samoloty. A właśnie, nasi wszyscy sojusznicy.
E, w ogóle też część samolotów mamy z tego, że upadło właśnie. E, bombowce sobie weźmiemy. Jeszcze jedno skrzydło myśliwców. Tak, mamy o wiele więcej samolotów od naszego wroga. Ile on ma? Ma sto jeszcze starych. <laughs> Polskich. Jakoś tak wyszło, że to polskie samoloty. Jak ktoś, jakoś sojusznik nam pomaga, czy coś? E, absolutnie nic nie robi. A my cały front puszujemy. Dobra, coś zaczął robić. No więc na razie to włączmy sobie, żeby przez przypadek nie włączyć. Jak się przebijemy tutaj, to będzie po wszystkim. Eee, tu, tu, tu. O. W ogóle nie zauważyłem tej wojny. Bo myślałem, że Os- Osmanowie się właśnie e, tutaj z łatwością ich pokonają w ogóle. O, tutaj bunty się włączyły. A okazało się, że jednak nie. W ogóle teraz Iran jest taki napakowany. E, ogólnie będę musiał zrobić pewną rzecz, bo zauważyłem, że jest taki błąd, że to jest e, kolonia. A tutaj powinny być kory. Nie, możemy im dać wszystkie i core. Ok. I teraz powinno być właśnie ich. Wcześniej właśnie jest taki problem, że oni mają pięćdziesiąt manpowera, nic nie mogą zrobić. A teraz to dostaną wszystkie właśnie yy, wszystkie bonusy z tego, że będą mieć. Okej. Czyli bunt w yy, Francji. Oni już wcześniej wojnę nie mieli? Nie, się po prostu wyzwolili. Kawałek Czadu w Wadai. Powinien odzyskać właśnie te tereny. I wtedy byłby cały Czad. Mhm. Muzyka się skończyła, nie mam nic do mówienia.
Ogólnie to jeszcze jest taka sprawa, ale ją chcę bardziej powiedzieć na temat już na samym końcu. Ale teraz też mogę powiedzieć, że niestety, ale Hearts of Iron cztery nie będę mógł nagrywać przez pewien czas, a za chwilę Wielka Brytania upadnie. E, bo będę mieć własne sprawy. Jak w jakichś tam odcinkach mówiłem o tym, że właśnie matura, więc będę musiał się trochę poduczyć. Nie chodzi o to, że wcześniej jakoś negowałem to, ale no jednak chcę do, do, zdobyć taki właśnie większy procent, bo tak normalnie to zdobywam tak już takie, takie pięćdziesiąt procent. Więc jeżeli się tak trochę poduczę, to na pewno będzie już, to oczywiście na próbnej, próbna trochę trudniejsza jest. E, jeżeli się trochę poduczę, to na pewno będzie już więcej, więc jednak chcę właśnie skupić się na nauce teraz. Chociaż nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo pamiętam, jak za każdym razem, kiedy mam się brać za naukę, to polega na tym, że e, prawie nic nie robię. <laughs> Bo nie mogę wytrzymać tego, że o, muszę przeczytać zeszyty. Bardziej to ja się co, takim wiedza użyteczna. <laughs> Że coś, co mi się przyda, albo czymś, co się interesuje. Okay, jak tam się trzymacie? E, możecie ich nie atakować, bo w sumie Rzym to jest najbardziej e, bronione miasto. Jak tam czołgi nasze? E, w ogóle nie są, wy-, nie są w ogóle brane pod uwagę, chociaż o, oni za chwilę powinni paść. O, mogę perka. W ogóle musiałem też zaprzestać... E, a nie, tutaj po prostu ma taki... E, zaprzestać serię z Old World Blues, dlatego że wyszła aktualizacja, która kompletnie zmienia mechanikę. Okej, przebili się, przebili się, przebili się. Hmm. Jedźcie tutaj. Okej. I waszym zadaniem będzie pchanie dalej. Musimy się tutaj przebić. Teraz są już nasze czołgi, to tutaj przyjdźcie i pomóżcie. I później tutaj pojadą. W ogóle możemy już wyłączyć te na temat niewpływania, bo już nie mają floty na morzu. Królestwo Hiszpanii też za chwilę wygra wojnę. W ogóle tak naprawdę Hiszpania nie była aktualizowana od bardzo dawna.
Mhm. A i takie dopowiedzenie, bo w sumie powiedziałem, że koniec z Hojem na ten czas. E, jakby co, będzie taki jeden wyjątek, dlatego że wychodzi nowe D L C. Ja niedługo go przedpremierowo kupuję, co po prostu mówi o tym, że, że przedpremierową go kupuję, więc zrobię sobie jakąś serię na przykład z Hiszpanii, bo widziałem stream i no jest ciekawe, że przygotowanie przed wojną domową, w ogóle teraz dodano, za, za szybko mówię, dodadzą e, nowe, nowe terytoria, że tak powiem. O Jezu, ta brzydka granica. E, tak, e, wy chyba nie możecie oddawać. Za chwilę się dowiemy. Trzeba to czasami naprawiać. E, możecie, dobra, to po prostu oddam to na przykład e, wam oddam. I teraz już na pewno nie będziecie mieć nic. To jest na pewno core? Tak, core. Nie będą ich za bardzo lubić, ale co tam. Aż takie ważne to to nie jest. U, jednak ci... U, sobie jednak radzą tros-, dosyć. Mm, ale się zobaczy. Ale jak tutaj trzymacie się? Chcę, żebyście się najmniej trzymali, żebym się przebił. E, coś tutaj pomagacie? Nie? To dobrze. Bo jak mówiłem, Rzym jest obwarowany. Uuu. Fajne tutaj mają, że to właśnie... O, pierwszy raz to widzę. Że niektóre miasta mają własne te... E, właśnie jakieś różne zdjęcia z tego. Ale to jest fajne. Jakaś... A, dobra, myślałem, że Szwajcaria jest przeciwko nam. E, to ty pojedź o tak. Teraz polega na tym, że po prostu musimy przyjechać. Mm. Bym zmienił sobie na ekonomię wojenną jednak. Jak tam stoimy z tym? W ogóle okupacja nam bardzo dużo zżera. Okej, trzymamy się. No dobrze. Najważniejsze jest, żeby te wszystkie dywizje, które tutaj są, żeby je jakoś utrzymać. I później po prostu je zostawić i jechać dalej. Dobra, widzę, że ty sobie poradzisz, więc ciebie już wysyłam tutaj.
Yy, I widzę, że tutaj sobie radzicie, więc wyślę was yy, o tu. Wszystkich. Nie opłaca mi się jakoś tutaj brać Rzymu, bo on padnie razem z dwiema Sycyliami. A tutaj widzę, że jest mało dywizji, więc można jakoś tutaj porobić. Dobra. To najpierw przejmijcie te trzy miasta i jedźcie do Palermo. Nie chcę robić sobie desantu. Yy, czyja to flota? Flota wa- watykańska. Ma, ma uboty. <laughs> Się zdesantowali, o matko. Dobra, jakoś tutaj żyjemy. To jest dobra rzecz. Że żyjemy oczywiście. W ogóle już produkcja nam powoli się zwiększa, bo już czołgi nie są aż takie... No jeden dziennie to jest dobre. Okej, on nas atakuje, a za chwilę sam zostanie zepchnięty. Przestań nas atakować. Najgorzej jak tutaj staną gdzieś w górach. Wtedy w ogóle nie będziemy mogli ich przejąć. Wiem, że zmienili to i trzeba chyba dotrzeć tylko do tego miasta i wtedy się pokona. Wcześniej to trzeba było chyba zdobyć jakieś dwa. Dobra. Tutaj są okrążeni, tylko mają chyba port w Rzymie. Nie, nawet port nie mają w Rzymie, więc wszystkie te jednostki tutaj umierają. Na szczęście wszystko jest blokowane tutaj, więc z łatwością przejedziemy. A jednak nie. A może tak. Albo i nie. To zależy. Nie, chyba, do, chyba ich odetniemy nawet. Ha! Wiedziałem. Dobra, wy się zajmijcie może swoimi sprawami, czy... Dobra, pomóżcie mu, żeby dotarł tutaj. Do Messiny. No dzięki temu, że jesteśmy w tej frakcji, to mamy dosyć dużego boosta. Ale musimy się bać oczywiście Paktu Belgradzkiego. Może nawet wypowiem im wojnę. Yy, macie jakieś uzasadnienie? Bo chodzi o to, że oni ciągle tutaj uzasadniają. A jakbym ja uzasadnił... Dobra.
To dwadzieścia pięć dni to będzie dosyć dobrze. Bo jeszcze będziemy musieli tutaj wysłać. A jak tam w ogóle mamy bilans wojenny wobec nich? Nie wiem, jaki mają. Ile zabiliśmy ich? E, czternaście tysięcy. A oni nam zabili dwanaście tysięcy. No mogli, bo w sumie my w górach tak bardzo ciążyliśmy. E, widzę, że tutaj kompletnie już nam też się wzięło i nie chce jednak przyjechać. W tym odcinku, żeby to się skończyło. Ok, więc wszyscy tutaj. E, może jedna, jedna dywizja pójdzie tu. Okej, Nowa Anglia. Nie wiem, czy ostatnio mówiłem o tym submodzie. Chyba mówiłem, że ma być większa wojna domowa, taki submod. I Nowa Anglia chyba ma większy właśnie mieć większe znaczenie. Mhm. Okej, tutaj jak cieśninie się jakoś... Jeżeli tutaj ich szybko przyjechaliśmy, to w cieśninie powinniśmy ich łatwo złapać. Okej. Nowa ekonomia. Chyba jeszcze tego byśmy nie mogli zrobić, więc spróbujmy... Yy, Armor Technology. Może do samolotów. Okej. Dwie dywizje to tyle wystarczy. Ile ma Sardynia? Pięć. Wow. Jest maksimum, jakie mogliby zrobić. W ogóle Rzym się trzyma, jeszcze próbuje atakować i... A myślałem, że to jest... Rzym jest nasz. Takie, o, udaje mi się. A to jednak nie, to jest na odwrót. E, tutaj nic ciekawego. E, też nic. Czołgi się jakoś robią. No to artyleria. dziewięćdziesiąt siedem. Hmm, chyba to miasto i upadną. Albo tylko stolica. O, stolicy mają coś. To jest dziwne. Chociaż zawsze desant może wlecieć. E, które to było? To? Nie, nikt nie ma. Nikt nie ma planu, żeby się zdesantować. Okej. Zazwyczaj desanty to robią już takie, jak już są pewne, że nie mają żadnego frontu. E, jak tam trzymacie się? Nasze czołgi żadnych, żadnych obrażeń nie zadają. Minus dziewięćdziesiąt dziewięć. O matko.
Jakbyśmy coś zdesantowali od tyłu, to na pewno by e, od razu poszło. Jakiś port stąd mogę. A, nie mamy desantów zrobionych. A, no to nic. E, totalna mobilizacja. E, export focus. E, mamy pięć. Nie potrzebujemy, bo mamy trochę tego. E, ministrów nie możemy zmieniać, więc bo nic. Super, i znowu pół godziny odcinek, bo będziemy musieli się pchać przez tą cieśninę, cieśninę, cieśninę. Ile tam zabieramy im? Prawie nic. Bo nasz atak w ogóle kompletnie jest nieskuteczny. Nawet czołgi odstawiam, bo w sumie one nic nie robią. Może jakieś inne dywizje wejdą, które coś powinny zrobić. O, już jest. Pchali jednego. A tylko my atakujemy. Ja czekam tak w ciszy zobaczyć, ile im spada organizacja dziennie. Dobra, spada im dosyć dużo. Za dwa dni powinniśmy już tam wejść. Hmm. Państwo papieskie to też za bardzo nic nie robi. Jest. Nie! Musieli stanąć. Okej, no to w tym momencie się pożegnam, bo zapewne będziemy musieli jeszcze czekać jak pięć minut, zanim się przebijemy. Więc jeżeli wam się spodobał ten odcinek, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Z wami Trehol, Hearts of Iron cztery na modyfikacji Kaiserreich jako Republika Włoska. No to cześć!